Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na dzisiaj przygotowałam miks zdrapek za czterdzieści złotych. To białe złoto, dziesięć razy kasa, Fortuna siedem, Mega Pensja i Diamentowa Fortuna. Zapraszam wszystkich do oglądania i zacznę z zdrapki białe złoto z numerem dwanaście. W tej zdrapce będziemy szukać wygrywających liczb albo sztabku złota. I nasze wygrywające liczby to trzydzieści jeden, trzynaście, czterdzieści pięć i czterdzieści jeden. Ja mam czterdzieści pięć, super, zdrapka jest wygrana. Dalej jedenaście, trzydzieści osiem, czterdzieści trzy, trzynaście, kolejna wygrana, czterdzieści, trzydzieści sześć, dwadzieścia sześć, siedemnaście i czterdzieści dwa. Pod czterdzieści pięć mamy pięć złotych i po trzynaście również mamy pięć złotych i jest dziesięć złotych, super. Następna zdrapka to dziesięć razy kasa z numerem trzydzieści pięć. Tutaj również szukamy wygrywających liczb albo mnożniki i takich liczb będziemy szukać dwadzieścia jeden, dwadzieścia osiem, siedemnaście i dwadzieścia. A ja mam trzydzieści jeden, dwadzieścia dziewięć, dwanaście, szesnaście, dwadzieścia cztery, czternaście, nie ma, dwadzieścia sześć, piętnaście, dwadzieścia dwa i dwadzieścia jeden. Super, zdrapka wygrana i po dwadzieścia jeden mamy pięć złotych. Fajnie. Następna zdrapka to Fortuna siedem z numerem piętnaście. Tutaj szukamy portfel albo siódemku i szukamy cytryna, palma, biedronka, super, jest portfel, ananas, klips, korona, słońce, podkowa, awokado, diamenty, kawa, karta, gwiazda, kwiat, rower, plecak, perła, narty i wiśnie. I mamy tutaj jeden portfel i sprawdzamy. dziesięć złotych zwrot. No i fajnie. Następna zdrapka to Mega Pensja z numerem dwadzieścia jeden. Tutaj szukamy wygrywających liczb albo dwa razy napis Mega Pensja i takich liczb będziemy szukać dwadzieścia sześć, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, czterdzieści trzy i dwadzieścia osiem. Ja mam osiem, napis, dalej siedem, pięć, czterdzieści osiem, trzydzieści osiem nie ma, czterdzieści cztery obok, siedem, siedemnaście, trzydzieści dziewięć nie mamy, dwadzieścia siedem, dalej trzydzieści cztery, super, kolejna zdrapka jest wygrana, fajnie, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści sześć, osiemnaście, czterdzieści pięć, Dalej jeden, dwanaście, trzydzieści jeden, dziewiętnaście i czterdzieści dwa. Ale my mamy, co tutaj my mamy trzydzieści cztery i po trzydzieści cztery dwadzieścia złotych. Kontrolny G G G. I ostatnia zdrapka na dzisiaj to Diamentowa Fortuna z numerem piętnaście. Tutaj szukamy worek, kufer i wygrywających liczb. I nasze wygrywające liczby to trzydzieści dziewięć, dwadzieścia sześć, czterdzieści, jedenaście i trzynaście. Ja mam trzydzieści pięć, jeden, dwadzieścia siedem, czterdzieści dwa i szesnaście. Następny rząd dwadzieścia dziewięć nie mamy, trzydzieści dwa nie, piętnaście, pięć, dziewięć, dalej siedem, osiemnaście, dwanaście, dwadzieścia dwa i trzydzieści dziewięć. Super, dzisiaj wszystkie zdrapki są wygrane i fajnie. dwadzieścia trzy, czternaście, dwadzieścia osiem, trzydzieści i osiem. I po trzydzieści dziewięć mamy dwadzieścia pięć złotych. Super. I zrobimy podsumowanie. Dzisiaj żadna zdrapka nie leci do kosza i fajnie. Wkład odcinka był pięćdziesiąt złotych, a ja mam dwadzieścia pięć, tutaj dwadzieścia, tutaj pięć, to będzie pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt złotych. Jestem na plusie. Ja Wam dziękuję wszystkim za oglądanie. Życzę Wam dużo zdrówka, wysokich wygranych, wszystkiego Wam najlepszego. Pozdrawiam Was serdecznie z Krakowa. Zostawcie łapeczki w górę, subskrybujcie mój kanał i do usłyszenia w następnym odcinku. Pa!